Cześć, dziś pokażę Wam, jak zmienić wygląd y, <clears throat> Google. Wchodzimy do przeglądarki. Widzicie, już tu mam swój wygląd. <clears throat> Tak on wygląda. Dobra. <clears throat> W pasku adresu wpisujemy tak: w w w kropka shiny si shiny search search kropka com. Tak. <clears throat> I wybieramy, jak ma być podpisane Google. Zamiast Google, jak mm, nazwa jaka na, ma, nasza ma być. Na przykład ja dam mój nick Shotters Pro. Tak. Potem wybieramy sobie, czy chcemy Matrixa, Burning Guitar, popularne, czy coś w tym stylu, czy Harry Potter. Ja na przykład dam he, mm, Mickey Mouse, czyli myszka Mickey. I jest coś takiego. Yy, tak, widzicie, jak już tu jest nasz nick Shotters Pro i myszka Mickey. <laughs> Yy, teraz tak, żeby zapisać na, jako stronę startową, kopiujemy ten adres, wchodzimy w narzędzia, opcje i <clears throat> po uruchomieniu tutaj ustawiamy wyświetl stronę startową. E, tutaj wklejamy ten adres i zatwierdzamy to OK. I teraz wam to wszystko pokażę, jak to niby wychodzi. Tak, włączam i jest strona startowa. To no to dziś na tyle. Myślę, że wam pomogłem. Nie, nie oceniajcie źle, czekajcie na nowe poradniki. Cześć.